Helena Kudłacik. Zielony czas nad Beskidami. W tym wielowiekowym domu zielonym warkoczem splotły się noce i dni. Przeżyliśmy burzę pór roku z kulami na poddaszu, strajkującymi maszynami u wylotu zbuntowanych marzeń. Wiosna tu jednakowo brukuje ulice, okna naszych spraw. Na Lipowskiej Rycerzowej spotykam wiatr, mówi ogniście. Kłaniaj się bogom, co do twoich nóg doczepili siłę przenoszenia. Wiatr ubrany w skafandry, ocieplacze powtarza wkoło. Możesz powędrować w przyszłość, na 15. pułap miasta, na przyzbę królestwa, w majowe zapachy, czerwcowe kolory, których nie zbrudziły pędzle tego czasu.